Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z taką oto talią kart. Lecimy z kolejnym pytaniem, czy on, ona jest na mnie zła? Za co? Ogólnie e, e, myślcie sobie o tej osobie, o którą chcecie zapytać, którą macie w serduchu na myśli, z którą nie macie kontaktu. Czy ta osoba jest na Was zła? Ktoś motorami, tu skuterami jeździ. Dobra. E, powiem Wam tak, jak mam być szczera, e, jest na Was osoba zła, ale też Was bardzo mocno, słuchajcie, kocha. Jest to jakieś uczucia, mimo tej złości i tych uczuć, słuchajcie, mieszanych, to ta osoba bardzo mocno Was kocha. Po prostu przeskrobaliście coś w tej osobie. Może padły jakieś słowa, może po prostu wzbudzaliście w niej zazdrość, po prostu wiecie, no wiadomo jak to jest, tak? Celówka. Lub powiedzieliście jakieś przykre słowa, które po prostu zabolały. Jest dużo takiego żalu, smutku, złości. Mogliście też tę osobę, słuchajcie, zaniedbać i ta osoba jest na was wściekła. Z jednej strony ma was ochotę rozszarpać, a z drugiej strony was kocha i tego nie zrobi. O, zobaczcie, też jest, było coś w zawieszeniu u was, bo jest do góry nogami i to wyjdzie na prosto. Tylko to trzeba współpracy, komunikacji, nawet jak w związku wam nie wyjdzie, że jesteście w separacji czy rozstaliście się, to się nie martwcie, bo w przyjaźni na pewno wam wyjdzie wszystko, także tu się nie stresujcie, nie martwcie. Złość tu widzę, jest bar- mimo tej miłości, tego szacunku do siebie jest dużo do was złości, takiej, takiej, e, takiej wiecie, wiecie jak ta złość wygląda. Ale wyjdziecie, macie, słuchajcie, kochani, jeżeli będziecie współpracować, ufać samym sobie, tak, no to macie możliwość, że z tej złości pojawi się też miłość i wrócić, albo wrócicie do siebie, albo po prostu e, będzie, zostaniecie na podstawie stopa przyjaciel, przyjaciółka, zależy, w relacjach takich, wiecie, ochłodzonych, ale powiem Wam szczerze, w, do siebie w zgodzie. Tylko teraz od Was zależy, bo tu widzę dużo współpracy, wspólnej współpracy, również widzę pracę nad samym sobą. Opuścić musicie też, wiadomo, ego i to dumę, tak, ale też dużo w komunikacji. Tu zabrakło po prostu, czemu ta osoba jest ogólnie na Was zła? Zabrakło i komunikacji i zaraz dopowiemy sobie, słuchajcie, żeby nie było. Zaniedbaliście po prostu imprezki, praca, przyjaciele i ona była, czuła się jak opcja zapasowa, drugi plan, czyli mogła być z Wami w związku, mogliście być w relacji, niekoniecznie musieliście, nie ze wszystkimi rezonuje. Każdy ma inną, wiadomo, sytuację.
Ale po prostu moglibyście, byliście z tą osobą, po prostu moglibyście być w związku, byliście lub prawie byliście i po prostu spapraliście pracą, znajomymi, imprezami, po prostu lub swoimi byłymi, na przykład myśleliście, że coś jeszcze wrócicie i po prostu tę osobę zraniliście. Ta osoba jest tak, słuchajcie, zraniona, że ona ma was, tak jak powiedziałam, ochotę normalnie, e, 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 ale uczucia są, uczucia wygasają, ale są. Ale też są z dobre strony i złe emocje, tak, te złe strony. Także to teraz od Was będzie zależało, jak czy ta ogólnie osoba się zgodzi, tak, i będziecie chcieli w ogóle w przyjaźni, ale mi się wydaje, że słuchajcie, nawet jakbyście w związku nie byli i byście byli jako przyjaciele, ale oczywiście stopniowo, tak, dopóki ta osoba zapomni Was, zapomni, coście jej zrobili, wybaczy Wam, tak, będziecie żyli w tej zgodzie, to zgoda była dla Was najlepszym rozwiązaniem, bo byście, wiecie, sobie skrzydeł nie podcinali, nie wrogo nastawieni do siebie nie byli, tylko teraz zależy od Waszej psychiki, tak, czego Wy w ogóle w tej chwili chcecie, czy jesteście w stanie się poświęcić, się z nią zaprzyjaźnić i żyć w zgodzie, w przyjaźni, czy po prostu czujecie coś do tej osoby i nie dacie rady, to, to już zależy od Was. To jest dużo ludzi się określa, ogólnie grup i tak dalej. Tak. Yy, I na co ta osoba jest zła? Zaraz sobie jeszcze to powiemy jedno talio. Bo to tak jak powiedziałam, imprezowaliście, określa się też, zobaczcie, imprezowanie, praca, tak, yy, brak komunikacji, słabe po prostu więzi, słabe starania, imprezki, tak, znajomi. Też mogliście, wiecie, szukać sobie kogoś na boku, niekoniecznie mogliście, tak, mogła ta osoba się po prostu, wiecie, dowiedzieć i po prostu ją to zabolało. Tak, bo dlaczego na przykład, jeżeli jesteście szczęśliwi, wiecie, czego chcecie, to po co to robicie, tak? I to jest tak zwana u Was taka huśtawka powstała i dlatego się rozstaliście lub po prostu nie wyszło Wam. Dwie osoby, pamiętajcie, mają się starać, nie tylko jedna. Także to wyjdzie, słuchajcie, nieważne, czy to wyjdzie miłość, czy przyjaźń, ale z tego coś będzie, tylko trzeba dużo współpracy, dużo spokoju, ciszy, pracy, komunikacji między sobą, tak? No i chęci oczywiście, tak? Ale tym bardziej się musicie pogodzić i żyć w zgodzie. To będzie najważniejsze. Wtedy już będziecie mieli plusa u tej osoby, bo wyjdziecie na dojrzałe emocjonalnie osoby, które po prostu się pogubiły, a nie tam jakieś dzieci, bez urazy oczywiście, które po prostu nie wiedzą, czego chcą. Także moim zdaniem, w moim odczuciu to by najlepsze, słuchajcie, była, była tylko między wami zgoda i wtedy wyjdziecie na, tak jak mówię, wyjdziecie na prosto, długie starania, tak, ale dacie radę. Pamiętajcie, trzymajcie się, cześć!